Byłem w miejscu zbrodni. Czteropiętrowy blok z wielkiej płyty. Standard epoki P R L. Warczący domofon, szare drzwi do klatki schodowej. Przed wejściem betonowa wylewka, na niej kratka do wycierania butów. Gdyby nie świadomość tego, co tu się wydarzyło, miejsce to niczym nie różniłoby się od tysiąca podobnych w całej Polsce. Decyzja zapadła dwa miesiące wcześniej. Mieli czas, żeby ochłonąć i ze wszystkiego się wycofać, ale w ich głowach kołatała tylko jedna myśl – zabić. Innej opcji nie dopuszczali. dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w Międzynarodowy Dzień Teatru pogoda była pod przysłowiowym psem. Od rana deszcz ze śniegiem, temperatura od dwóch do dziewięciu stopni na plus. Ministerstwo Finansów ogłosiło zwolnienie od podatku dochodowego jednostek organizacyjnych realizujących cele społecznie użyteczne. W Los Angeles odbyła się sześćdziesiąta siódma ceremonia wręczenia Oscarów. Jedną z głównych nagród zdobyła brytyjska komedia romantyczna Cztery wesela i pogrzeb. Około godziny dwudziestej drugiej Janusz T., zamieszkały w bloku przy ulicy Kolejowej w Chełmie, schodził po coś do piwnicy. Nagle usłyszał dziwne odgłosy dobiegające z niższej kondygnacji. Przypominały charczenie lub sapanie. Ktoś mógł potrzebować pomocy, więc Janusz T., pokonując po kilka stopni, pognał na parter. Drzwi do bloku były uchylone. Na metalowej kratce przy wejściu leżał mężczyzna. Górna część ciała znajdowała się w przedsionku, dolna na zewnątrz. Jego głowę pokrywały krwawe rany. Janusz T. zapukał do najbliższego mieszkania, modląc się w duchu, żeby sąsiedzi mieli telefon. Ranny mężczyzna znajdował się w krytycznym stanie. Karetka pogotowia przetransportowała go do szpitala, gdzie trafił na stół operacyjny. Przeszedł trepanację czaszki, która była dosłownie poszatkowana na drobne kawałki. Lekarze nie mieli jednak złudzeń, że uda się go uratować. Obrażenia jednoznacznie wskazywały na dotkliwe pobicie. W bloku przy ulicy Kolejowej policja szukała świadków zdarzenia i próbowała ustalić tożsamość mężczyzny, przy którym nie znaleziono żadnych dokumentów. Przypuszczalnie zostały wraz z portfelem zrabowane przez sprawców. Mogli mu też ukraść wierzchnią odzież, ponieważ nie miał na sobie płaszcza ani kurtki. Wprawdzie od kilku dni była kalendarzowa wiosna, ale aura nie rozpieszczała wysokimi temperaturami, ubierano się wciąż po zimowemu. Przypuszczalnie został obezwładniony, a następnie pobity i ograbiony, gdy stał przy wejściu do bloku, żeby otworzyć drzwi. Niewykluczone, że uciekał przed napastnikami. Mogły świadczyć o tym spostrzeżenia starszej kobiety mieszkającej na parterze. Kilka minut przed dwudziestą drugą usłyszała za oknem gwałtowny tupot. Wyjrzała i zobaczyła dwóch mężczyzn, mizernej budowy, jak ich określiła. Mężczyzn, którzy najwyraźniej za kimś biegli.
Czy kiedykolwiek wcześniej widziała ich pani w pobliżu bloku, czy też na osiedlu? Spytali policjanci. Jestem pewna, że nie, odparła zdecydowanie. Mam pamięć do twarzy i długo tu mieszkam, więc wiele osób znam z widzenia. Tych dwóch widziałam po raz pierwszy. Kobieta domyślała się, kim jest napadnięty mężczyzna. Nie znała jego nazwiska, ale była niemal przekonana, że to sąsiad z bloku, ten, któremu niedawno zmarła na serce żona. Miał dwóch synów, jeden już dorosły, drugi jeszcze uczeń. Emerytka nie myliła się. Jej przypuszczenia potwierdzili inni sąsiedzi. Pobitym okazał się czterdziestodziewięcioletni Zbigniew P., pracownik umysłowy jednej z chełmskich firm. Po śmierci żony mieszkał z synami, dwudziestodwuletnim Emilem i piętnastoletnim Bartkiem. Policja nie zastała ich w domu. Wkrótce obaj zjawili się w szpitalu. Powiedzieli, że dowiedzieli się od sąsiadki o pobiciu ojca. Nerwowo pytali, w jakim jest stanie. Lekarze pozwolili im wejść do sali operacyjnej. Na widok zmasakrowanego, podłączonego do aparatury medycznej mężczyzny, młodszy z braci zaczął płakać. Starszy objął go i próbował uspokoić, ale sam też wyglądał na wstrząśniętego. Przez kilka minut nie był w stanie nic powiedzieć. Czy on będzie żył? Da się go uratować? Odważył się wreszcie zadać lekarzowi pytanie. Ten także przez dłuższą chwilę nie potrafił znaleźć właściwych słów. No cóż, nie jesteście już dziećmi, odparł cichym głosem. Nie będę więc robił wam złudnych nadziei, bo uważam, że to byłoby jeszcze gorsze. Szansa na to, że wasz tata przeżyje, jest praktycznie zerowa. Tylko cud może go uratować. Potem rozmawiali z policją. Wyjaśnili, że ojciec po pracy miał coś do załatwienia na mieście. Zdaje się, że chciał też przy okazji odwiedzić krewną. Nie wiedział, kiedy wróci. Bracia spędzili popołudnie i wieczór u kolegi, grając w gry komputerowe. Konkretnie u kolegi starszego z braci, który kupił sobie niedawno komputer. Emil, nie chcąc, żeby Bartek siedział sam w domu, namówił go, żeby z nim poszedł. Kiedy wrócili, ojca zabrała już karetka do szpitala. Podejrzewali, że pobili go osiedlowi bandyci. Był wieczór, a on szedł sam. Na pytanie, czy ojciec miał jakichś wrogów, zaprzeczali. Przynajmniej nic nam na ten temat nie wiadomo, uściśnił Emil. Coś tu jednak nie pasowało. W dwa tygodnie później Zbigniew P. zmarł, nie odzyskawszy przytomności. Nie zdołano go przed śmiercią przesłuchać. Zgon nastąpił wskutek obrażeń powstałych po kilkunastu uderzeniach twardym, tępym narzędziem w tył głowy. Policja przyjęła, że sprawcy próbowali napaść na mężczyznę na ulicy w celu rabunkowym, ale Zbigniew P. musiał się zorientować w ich zamiarach i zaczął uciekać. Pobiegli za nim. Dopadli go, gdy wchodził do bloku. Mężczyzna nie zdążył schronić się przed nimi. Ich dalsze zachowanie było jednak dziwne. Zamiast obezwładnić ofiarę jednym czy dwoma ciosami, zabrać łup i uciekać, zmasakrowali mężczyznę. Na to, aby go zabić, poświęcili kilka minut, ryzykując, że ktoś ich nakryje na gorącym uczynku.
Rysownik sporządził portret pamięciowy mężczyzn widzianych przez kobietę z parteru. Próbowano je dopasować do osób figurujących w policyjnych kartotekach. Przesłuchano kilku recydywistów karanych za napady i rozboje. Prokurator nikomu nie postawił zarzutów w związku z zabójstwem Zbigniewa P. Śledztwo praktycznie stało w miejscu. Najwyraźniej coś nie pasowało do przyjętego założenia. Sprawcom mogło nie chodzić o rabunek. W takim razie o co? Na to pytanie znaleziono odpowiedź po kilku tygodniach bezowocnych poszukiwań zabójców. Na komendę zgłosił się dwudziestoletni Rafał D., notowany na policji, aczkolwiek nie karany przez sąd. Młody mężczyzna zeznał, że ma informacje dotyczące morderstwa na Kolejowej. Pod koniec lutego poznał w Chełmie człowieka, który pochwalił się, że służył w Legii Cudzoziemskiej. Komandos. Przedstawił się jako Marek B. Zaproponował mu dobrze płatne zajęcie. Trzeba ukatrupić pewnego gościa. Powiedział to takim tonem, jakby chodziło o zamówienie następnej kolejki piwa. Rafał D. nie zamierzał się w to mieszać. Bał się jednak odmówić wprost i powiedział, że musi się zastanowić. Zwodził Marka przez parę dni. Potem nasz kontakt się urwał. Nie znam szczegółów, ale coś mi się wydaje, że mogło chodzić o sprzątnięcie faceta z Kolejowej. Śledczy też tak uważali. Niebawem zatrzymano człowieka, który niegdyś służył w oddziałach desantowych O N Z, natomiast pogłoski o jego służbie w Legii Cudzoziemskiej nie zostały potwierdzone. Marek B. początkowo zaprzeczał, że ma coś wspólnego z morderstwem. Potem przyznał się, że półtorej miesiąca temu szukał człowieka, który za pieniądze miał zlikwidować Zbigniewa P. Gdy policjanci spytali, kto był zleceniodawcą zabójstwa, na ustach byłego komandosa pojawił się ironiczny uśmiech. Jesteście chyba jedyni w Chełmie, którzy tego nie wiedzą. Odparł, po czym odczekał jeszcze chwilę, być może dla lepszego efektu. I powiedział, przez kogo został wynajęty. Jego słowa wywołały szok i niedowierzanie. Jako zleceniodawców zabójstwa wymienił bowiem Emila i Bartosza P., synów zamordowanego. Dlaczego synowie mieliby chcieć śmierci ojca i kazać komuś go zabić? Po niedawnej śmierci matki był dla nich najbliższą osobą. Młodszy tak bardzo rozpaczał, gdy zobaczył go umierającego w szpitalu. Trudno było nie tylko uwierzyć, że zlecili zabójstwo ojca, ale i znaleźli racjonalny motyw takiej zbrodni. Ale Marek B. miał coś jeszcze. Pokazał policji zdjęcie Zbigniewa P., które kilka tygodni wcześniej dostał od starszego syna mężczyzny. Rzecz jasna fotografia nie stanowiła dowodu obciążającego, jednak ten fakt nakazywał prowadzącym śledztwo zwrócić baczną uwagę na tych, którzy pozornie znajdowali się poza wszelkimi podejrzeniami. Dyskretna obserwacja braci przyniosła kolejne zdumiewające rezultaty. Okazało się, że w kilka dni po napadzie, gdy Zbigniew P. jeszcze żył, starszy syn, mając upoważnienie ojca, wybrał z jego książeczki oszczędnościowej P K O wszystkie pieniądze. Ponad trzy tysiące złotych. Za część gotówki kupił motocykl. Nie wiadomo, co zrobił zresztą.
Wezwany na przesłuchanie Emil P. dość szybko puścił farbę. Przyznał się, że wspólnie z bratem zaplanowali i zlecili morderstwo ojca. Motywem okrutnego czynu była zemsta. Żeby to zrozumieć, należy się cofnąć do dnia czternastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zbigniew P. wrócił z pracy po kilku głębszych. Zaczęła się kłótnia z żoną. Zwykła małżeńska sprzeczka, której powodem był spóźniony powrót męża do domu, zakończyła się tragicznie. Zdenerwowana kobieta nagle zasłabła. Miała atak serca. Wezwali pogotowie, zabrano ją do szpitala, lecz po paru godzinach zmarła. Nie mogliśmy uwierzyć, że mama nas opuściła. Żyłaby, gdyby ojciec się z nią nie pokłócił. Znienawidziliśmy go, wyjaśniał Emil P. Postanowili pomścić matkę. Śmierć za śmierć. Nie chcieli zabijać osobiście i zaczęli szukać człowieka od mokrej roboty. Poznali byłego komandosa Marka B., który zgodził się wziąć na siebie rolę pośrednika. Za tysiąc złotych obiecał znaleźć killera. Dostał od braci zdjęcie ich ojca i dostarczyli mu o nim niezbędnych informacji. Mężczyzna nie próżnował, ale zadanie nie należało do łatwych. Kilka osób, do których się zwrócił z propozycją zlikwidowania człowieka, stanowczo odmówiło udziału w zabójstwie. Innych on sam odrzucił, bo, jak sam uważał, nie nadawali się. Czas mijał. Bracia byli niecierpliwi. Co kilka dni kontaktowali się z nimi, pytali, czy znalazł już zabójcę. Mówili, żeby się sprężał, bo inaczej zwrócą się do kogoś innego. I kiedy komando stracił już nadzieję, że spotka kogoś, komu ręka nie zadrży, poznał dziewiętnastoletniego Łukasza R. i o rok młodszego Michała W. Stwierdzili z pogardą, że dla nich kogoś zabić to tyle, co splunąć po stosunku. Odpowiedź spodobała się Markowi. Wtajemniczył ich w szczegóły. Zażądali nieco wyższej stawki, po tysiąc złotych na głowę. Marek B. nie chciał sam podejmować decyzji i skontaktował ich z braćmi. W porządku, dostaniecie tę forsę, ale musicie się pospieszyć. Albo zrobicie to w tym tygodniu, albo wypadacie z obiegu, powiedział Emil P. Bracia nie tylko uzgodnili z nim kwestie finansowe, ale obiecali pomóc. Codziennie kontaktowali się z Łukaszem R. i informowali go o każdym kroku ojca. Zabójcy wiedzieli, że dwudziestego siódmego marca Zbigniew P. odwiedzi krewną. Czekali w pobliżu wyposażeni w metalowe rurki. Dla kurażu wypili wino. Gdy mężczyzna wyszedł, ruszyli za nim. Śledzili go do samego domu. Mieli go zaatakować, gdy będzie mijał krzaki porastające alejkę na osiedlu. Chyba jednak wyczuł ich zamiary. Zaczął biec. Ciąg bloków zaczynał się dziesięć piętnaście metrów dalej. Pognali za nim. Nie zdążył wbiec do klatki schodowej i zatrzasnąć za sobą drzwi. Pierwszy uderzył Michał. Zbigniew P. zachwiał się, ale nie stracił przytomności. Wówczas zaczęli go we dwóch tłuc rurkami po głowie. Trwało to do trzech minut. Kiedy upadł, ściągnęli mu kurtkę, zegarek i zabrali reklamówkę z zakupami. To także było umówione z braćmi. Chodziło o upozorowanie zwykłego napadu rabunkowego.
Epilog wstrząsającego morderstwa rozegrał się rok później w Sądzie Okręgowym w Lublinie. Łukasz R. i Michał W. odpowiadali za zabójstwo, Emil P. za zlecenie zbrodni, natomiast Marek B. za pośrednictwo w znalezieniu sprawców. Sprawą Bartosza P. zajmował się sąd dla nieletnich. Historia lubelskiego sądownictwa nie zna podobnej zbrodni, podkreślali prawnicy uczestniczący w procesie. Brutalnie zamordowany Zbigniew P. był kochającym i troskliwym ojcem. W dniu swojej śmierci pojechał po czapkę dla Bartka. Miał jednak wymagania wobec synów. Żądał od nich punktualności i pracowitości. Chciał, żeby pomagali mu w domu. Wydzielał pieniądze, a oni jak to chłopcy czasem się buntowali przeciwko wprowadzonemu rygorowi. Podobnie jest w wielu rodzinach na całym świecie, ale to nie jest powód, żeby mordować. Nie można wykluczyć, że znienawidzili ojca za to, że surowo ich traktował. Być może to był rzeczywisty powód, dla którego wynajęli morderców. Wersja o zemście za śmierć matki nie przekonała sądu. Nie dopatrzono się w działaniach czwórki oskarżonych żadnych okoliczności łagodzących. dwunastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zapadły wyroki. Na kary po dwadzieścia pięć lat więzienia skazani zostali Emil P., Łukasz R. i Michał. Na dziesięć lat zamknęła się brama więzienna za Markiem B. Bartosz P. do dwudziestego pierwszego roku życia miał przebywać w zakładzie poprawczym o zaostrzonym rygorze. W kilka miesięcy później sąd apelacyjny w Lublinie utrzymał wyroki w mocy. I to tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Was i tym razem zaciekawił. Nie ukrywam, że liczę na Wasze komentarze, a właściwie na dyskusję na temat spraw, które poruszam, ponieważ no, często przyznam, że i mój pogląd na niektóre rzeczy zmieniają. Świetne niektóre są naprawdę komentarze, potraficie bardzo fajnie dyskutować, co jest fajne. Bardzo duże podziękowania dla Mariusza Gadomskiego, bo to dzięki współpracy z nim powstał ten odcinek, jak i poprzednie fragmenty książek, które, które napisał. Myślę, że tutaj ta współpraca jest bardzo fajna i możemy wam serwować no, kawał, dziwnie to brzmi, dobrego materiału, ale no, ciężkiego klimatu, który no, jednak jest takim fundamentem tego kanału. Gorąco zapraszam wszystkie osoby, które słuchają teraz na Spotify, abyście wpadli na YouTube, a to dlatego, ponieważ tak naprawdę sto procent kontentu jest właśnie na YouTube, tam trafia, tak można powiedzieć, co drugi, co trzeci film. Także jeśli jesteście ciekawi między innymi tego, być może gdzieś tam jak wyglądam, bądź też chcecie zobaczyć niektóre filmy z wideo, no to gorąco zapraszam. Jak i również zapraszam, abyście śledzili karierę i tą, która już jest za panem Mariuszem, jak i ta, która jest oczywiście przed nim, bo ma na swoim koncie kilka fajnych książek, do których przeczytania gorąco Was zachęcam. Nie przedłużając już zbytnio, zostawiłem sobie te bajdurzenie na sam koniec. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale Strefa Mroku.